Sauna w teorii i w praktyce, o tym w dzisiejszym odcinku. Saunowanie to bardzo częsty zwyczaj, szczególnie w północnej Europie, no szczególnie w Finlandii, ale też ogólnie rzecz biorąc w Skandynawii saunowanie jest bardzo popularne. W Polsce to saunowanie nie jest na tę chwilę aż tak popularne jak w tych krajach właśnie północnej Europy, ale coraz bardziej na pewno te saunowanie staje się popularne. W wielu siłowniach, ale też oddzielnych miejscach ta sauna jest dostępna. Są dostępne też sauny mobilne, na przykład w miejscach morsowania, czy ogólnie gdzieś, gdzie można, czy nad wodą, czy w jakimś wybranym nawet miejscu saunować. No i jakie są korzyści saunowania, jak z niej korzystać w praktyce? Pod względem korzyści z saunowania może ona wspierać detoksykację i to jest jedna z tych metod, która rzeczywiście ma tutaj sens, bo detoks wątroby czy jakieś inne rzeczy, suplementy raczej tutaj tego detoksu nam nie wspomogą, ale sauna rzeczywiście poprzez tę potliwość, ten detoks, oczyszczanie naszego ciała powiedzmy z toksyn w jakimś tam stopniu może wspierać, podobnie jak na przykład trening fizyczny, tak? Więc pod tym względem na pewno te efekty możemy w jakimś stopniu obserwować. Sauna bardzo korzystnie wpływa na ryzyko chorób sercowo-naczyniowych i ona zmniejsza to ryzyko szczególnie u osób, które saunują regularnie i dłuższy czas w tej saunie spędzają, ale właśnie badania na Finach wykazują, że na takie ryzyko ogólnie śmierci, szczególnie śmierci z chorób sercowo-naczyniowych, zdecydowanie się zmniejsza u osób, które saunują regularnie i tutaj no naprawdę te 40 minut to jest 3 razy w tygodniu, to jest minimum, które trzeba było w tej saunie spędzić. W Finlandii bardzo często godzinę, półtorej nawet w saunie się spędza, co jest dla mnie na przykład niewykonalne. Tak? Są osoby, które w tej saunie mogą długo spędzać, długo przesiedzieć. Ja akurat aż tak długo na pewno nie byłbym w stanie. Oprócz tego może ona wspierać regulację gospodarki glikemicznej, glukozy, insuliny. Tutaj w pewnym stopniu ma efekt korzystny. Może działać przeciwzapalnie oczywiście, może być może wspierać walkę z infekcjami chronicznymi, ponieważ podwyższona temperatura ciała, tak jak w gorączce, wspiera działanie układu odpornościowego. Oprócz tego może ona wpływać na długowieczność. Tutaj też taki efekt jak przy morsowaniu, jak i saunowaniu, być może właśnie poprzez takie białka FOXO może wpływać sauna na długowieczność, ale oczywiście to jest efekt, na który no ciężko oczywiście liczyć przy saunowaniu na przykład kilka razy to i ciężko go dokładnie u ludzi też oczywiście zmierzyć, bo to trzeba po prostu lat na takie badania. Może sauna bardzo korzystnie wpływać na efekty pracy umysłu poprzez kumulowanie noradrenaliny czy norepinefryny, ponieważ ona potem w kontekście mentalnym, gdy potrzebujemy skupienia, ta właśnie noradrenalina może być wykorzystywana, więc pod tym względem może się sprawdzić. I na przykład też są badania, że w zespole chronicznego zmęczenia sauna może być korzystna i to zmęczenie hamować, więc jest dosyć dużo tych zastosowań dla saunowania. Jak to robić w praktyce? Sauna, bardzo ważne jest to, żeby do sauny oczywiście się przygotować, odpowiednio się nawodnić. Warto zadbać też o elektrolity, bo na przykład woda źródlana nie będzie najlepszym nawodnieniem przed czy po saunie. Wiadomo, że tej wody dużo tracimy, więc warto o to przede wszystkim zadbać. W saunie no nie warto być jakoś specjalnie najedzonym, ale być może też nie za bardzo głodnym, szczególnie jeżeli jesteśmy jakimiś początkującymi osobami w saunie, czyli powiedzmy 2-3 godziny przed sauną sobie spożywamy posiłek, przed sauną warto się umyć i w saunie warto korzystać co najmniej z dwóch, a najlepiej nawet trzech ręczników. Jednym oczywiście owijamy ciało, tak żeby nie dotykać żadną częścią naszego ciała też tej ławki, czy tego ogólnie, co jest w saunie, ponieważ tam są no, resztki potu powiedzmy innych osób, które no, nie są dla nas na pewno najkorzystniejsze i na pewno nie jest to najmilsze doświadczenie, żeby na tym leżeć. No i też nie powinniśmy zostawiać tego potu oczywiście dla innych osób, więc jeden ręcznik do ciała, tak żebyśmy nie dotykali ogólnie no, tej sauny jakimś tam swoim ciałem. Dobrze jest mieć ręcznik do stóp, żeby też tymi stopami nie dotykać za bardzo tej sauny. No i ja polecam też chronić głowę przed ciepłem, ponieważ nasza głowa lubi zimno, ale ciepła zdecydowanie nie. I długie przebywanie w saunie dla naszej głowy może być niekorzystne, dlatego sauna hat, czyli czapka do sauny, albo też ręcznik, czy jakieś inne metody, żeby tę głowę schłodzić, mogą być bardzo korzystne. Tak samo jak kontrast shower, czyli wyjście podczas sauny do zimnego prysznica, szczególnie wtedy warto schłodzić głowę, która no tego ciepła, tak jak mówiłem, najbardziej nie lubi. Oczywiście jest to duży szok i warto być do tego przygotowanym. Warto też nie mieć różnych przeciwwskazań zdrowotnych, no bo wiadomo, że to mocno podnosi nam ciśnienie krwi, tętno, ale jeżeli jesteśmy zaawansowani, czy mamy jakieś tam doświadczenie, to to jest bardzo dobra metoda. No i w tej saunie można jak najbardziej, na początku no powiedzmy 20-30 minut spędzać, później ten czas można wydłużać 30, 40, 50 minut spokojnie jak najbardziej i można robić to sesjami, czyli na przykład 20 minut, przerwa, zimny prysznic, schłodzenie głowy, 20 minut znowu, ewentualnie 3 takie sesje, kilka razy w tygodniu jak najbardziej byłoby to polecane. Co ważne też oczywiście po saunie się nawadniamy, w trakcie przerw też jak najbardziej warto się nawadniać i warto dbać o to, żeby po prostu tej wody nie tracić. Takie bardzo częste pytanie, czy saunę można wykonać po treningu. Jak najbardziej po treningu siłowym można wejść na saunę na krócej niż zwykle, niż standardowa sesja, ale jeżeli to jest trening bardzo intensywny, jakieś tam rekordy biliśmy, obciążenie mocne układu nerwowego, czy też być może jakiś bardzo długi, intensywny trening taki wytrzymałościowy, to wtedy zdecydowanie nie polecam sauny. Pod względem sauny i morsowania to jest też częste pytanie, czy można saunę z morsowaniem łączyć, bo tak jak mówiłem, te mobilne sauny często w miejscach, gdzie się morsuje, się znajdują. No ja zdecydowanie nie polecam. Korzystałem z takiego rozwiązania i to wygląda tak, że po wyjściu z wody wchodzimy do sauny, gdzie oczywiście się rozgrzewamy, tak? I jakby moim zdaniem neguje to totalnie efekt morsowania. Morsowanie ma ten efekt też, że przez kilka godzin jeszcze po morsowaniu jest nam zimno, tutaj się tak naprawdę rozgrzejemy w tej saunie, potem znowu chłodzimy i może to być powiedzmy hartowanie organizmu, tak jak to się mówi, czy trenowanie układu sercowo-naczyniowego, zmiana temperatur, ale dla takiego aspektu czy sauny, czy morsowania uważam, że nie ma to korzyści, nie polecam. No i rodzaje saun. Ja rodzaje saun dzielę tylko na dwa rodzaje, zwykła i na podczerwień. Zwykła, czyli sucha, mokra, fińska, jakakolwiek, lub na podczerwień. Zwykłe sauny działają tak, że najpierw nagrzewa się nasza skóra, tkanka tłuszczowa i dopiero potem ciało i te efekty no troszeczkę dłużej zajmują i też w takiej saunie przeważnie jesteśmy w stanie dłużej wytrzymać. Sauna na podczerwień od razu penetruje kilka centymetrów w głąb naszego ciała i te efekty dużo szybciej są odczuwalne, dlatego bardziej polecam saunę na podczerwień, jeżeli mamy taki wybór. W tej saunie raczej Będziemy spędzać też mniej czasu niż w zwykłej saunie. Także tak wygląda ten temat pod względem saunowania w teorii i w praktyce. Więcej na temat takich efektów jak sauna, jak właśnie biohackingu, morsowania, poprawy pracy mózgu znajdziesz w moim kursie na temat biohackingu, do którego link znajdziesz w opisie, a także w moim darmowym newsletterze, który też jest w opisie, także zapraszam i widzimy się jak zwykle za tydzień w niedzielę.